Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkie osoby spod znaku Skorpiona i zobaczymy przekaz, horoskop na styczeń dwa tysiące dwudziestego czwartego dla Was. Skorpion. Bardzo ładnie tutaj się pokazuje. Wchodzi już z bardzo ładną energią, z energią, mm, powiedziałabym, pewnych zmian w życiu. I tutaj bardzo duża kreatywność mi się przy Tobie pokazuje, chęć do działania, odwaga i wytrwałość w tym wszystkim, czego pragniesz osiągnąć. Dużo pomysłów na życie będziesz mieć, drogi Skorpionie, już właśnie w styczniu. Yy, tu jest jakaś brzemienność, to może być brzemienność fizyczna, możliwość zajścia w ciążę albo rozwiązanie ciąży poprzez urodzenie, ale to może być brzemienność w Twoim umyśle, chęć zmian i taka potrzeba działania w tym kierunku. Tak, coś świeżego, coś nowego do Twojego życia przychodzi. Świeże, nowe energie. Może tu być początek nowej miłości, nowej relacji, nowej znajomości. Może to być też bardzo mocno energia mm, odnajdywania się w świecie materialnym, bo cesarzowa to może być własna działalność, królowa denarów to też może być bycie przedsiębiorczym, bycie kreatywnym, bycie działającym, bycie stabilnym, więc być może myślisz, masz w planach, zamierzasz od stycznia otworzyć własną działalność gospodarczą albo gdzieś właśnie przejść na tak zwany własny rachunek. Ja tutaj też widzę, że w ogóle jakieś takie zmiany będą w Tobie. Będziesz bardzo mocno, drogi Skorpionie, stawiać na siebie. Tutaj uzdrawianie siebie, upiększanie siebie, polepszanie swoich emocji, swojej takiej tej, powiedziałabym, tego bycia w tu i teraz. Tak się tutaj pokazuje, tak? Poczekajcie. Coś tutaj mi się... No dobrze, trudno. Trudno, będziecie mieli nagranie w innej pozycji niż zazwyczaj, już nie mogę tego zmienić. Więc tutaj być może warto by było przyjrzeć się medycynie niekonwencjonalnej i tutaj popracować nad pewnymi jakimiś tam brakami w organizmie. Być może czujesz momentami takie, powiedziałabym, wewnętrzne wypalenie, gorsze samopoczucie. To tutaj medycyna niekonwencjonalna mogłaby Ci bardzo pomóc. Jakieś konflikty, jakieś ja tutaj sobie wyciągnę ze środeczka.
Jakieś konflikty, jakaś y, osoba, która jest taka niedojrzała, dziecinna, taka mm, powiedziałabym mało odpowiedzialna. Jeżeli z kimś takim mm, miałeś cały czas jakieś trudności, to karty pokazują, taka relacja, znajomość będzie się kończyć u Ciebie właśnie w styczniu. Z kimś takim dziecinnym, trudnym, nieogarniętym życiowo, no infantylnym, tak? Jeżeli tu faktycznie problem był z nowym członkiem rodziny, z poczęciem dziecka, to karty pokazują, że to się kończy i to Ci się może udać właśnie w styczniu. Może być to rozwiązanie albo narodziny, albo poczęcie dziecka. Mhm, tak się tu pokazuje. Jeżeli być może miałaś problemy z dzieckiem jakimś, dziecko przynosiło Ci trudności wychowawcze, emocjonalne, to tu będzie coś się normować. Co tutaj dalej karty chcą pokazać? Ta karta mówi o tym, że jeszcze momentami gdzieś może towarzyszyć Ci takie siedzenie trochę w swoich, w swojej głowie, w swoich emocjach. Czasami jeszcze możesz mieć tendencję do powracania tego, co było kiedyś, do powracania tego, co się wydarzyło kiedyś, tutaj karty pokazują, tak? Takie siedzenie i płakanie nad tym rozlanym przysłowiowym mlekiem może mieć miejsce, ale Ty szybko będziesz brać się w garść i szybko będziesz z tego się otrząsywać. Zrozumiesz, że pewne zachowania, pewne myśli w Twojej głowie są po prostu złodziejem Twojego czasu i energii i nie pozwolisz już pewnym energiom, pewnym myślom gromadzić się w Twojej przestrzeni i tam powodować jakieś takie myślokształty, przepraszam, wymienię tylko świeczkę, jakieś takie myślokształty, negatywne nastawienie do życia. Ja myślę, że również będziesz mieć takie coś w sobie, drogi Skorpionie, że Ty będziesz wiedział, co Ci nie służy, co Ci służy, co pozwala Ci wzmacniać, wzrastać, tak? Te wszystkie złodzieje czasu, które gdzieś Tobie towarzyszyły, będziesz od, od swojego życia odcinać. Także to jest bardzo ładnie, to jest bardzo fajnie. Popatrz, w jakiej pięknej energii jesteś do połowy stycznia. Tutaj pokazujesz mi się jako osoba przebojowa, kreatywna, pozytywnie nastawiona i chcąca działać, chcąca działać. Idziesz, idziesz w to nowe, tworzysz w swojej głowie jakieś wyzwania, będziesz podejmować decyzje, tak? Te stanie na rozdrożu Ci już nie służy. Ty z takim ognistym temperamentem Ty z taką chęcią do działania będziesz no, coś otwierać, coś tworzyć, w coś nowego wchodzić, coś realizować. I to jest fajne, i to jest fajne. No tutaj pokazuje się, że jeszcze coś, ktoś może gdzieś tam Ci krakać nad tą głową i mówić, to się nie uda, to mogą być takie twój taki wewnętrzny krytyk, sabotażysta w tej karcie. Może Ci mówić, to się nie uda, przyjrzyj się temu, bo możesz stracić, ale Ty szybko się z tego otrząśniesz, Ty szybciutko pozbierasz się w tych myślach i będziesz w tej energii obfitości. Ja widzę Ciebie jako kogoś, kto będzie w ogromnej energii obfitości, kto będzie widział, że z każdego planu, przedsięwzięcia, myśli, emocji możesz zbudować coś fajnego, coś trwałego. Zobacz, zobacz, jakie energie do Ciebie będą przychodzić. Dużo siły, dużo determinacji w sobie do działania, ale przede wszystkim bardzo dużo odwagi będziesz mieć w sobie do działania. I tutaj ta karta pokazuje, że również z zewnątrz, wśród Twojego otoczenia będą takie osoby, które będą napędzać Ciebie do działania, które będą motywować Ciebie do zmian. Tak się tutaj pokazuje. Co dalej? No dalej karty pokazują, że taki mały minus w styczniu to może być problem z bezsennością, więc zwróć na to uwagę, bo tutaj gdzieś ta higiena rytmu snu może być troszeczkę u Ciebie, Skorpionie, zaburzona, więc tutaj stwórz sobie mm, taką bezpieczną przestrzeń do, y, do tego snu, czyli kładź się o odpowiednich godzinach, nie nadużywaj światła niebieskiego. Zwróć uwagę na to, co Ci kradnie czas, energię, co Ci kradnie nastrój, bo tutaj właśnie mm, pokazuje się taka sytuacja, że coś, ktoś za przyczyną jakiegoś działania, no może Ci ten czas momentami uciekać, a potem możesz czuć się taką osobą bezsilną. Nie wszystko mi się udało jeszcze zrealizować, tak? Także tutaj, no czasami gdzieś te myśli depresyjne, ja sobie dopytam, też mogą być, ale karty mówią, że tu raczej chodzi o sen i o to poczucie takiego mm, jestem wypoczęty, jestem wyspany, jestem stabilny, jestem bezpieczny. No i tutaj też może być tak, że ktoś z otoczenia jeszcze może Ci czegoś przysparzać problematycznego, ale będziesz z tego się wyswobadzać, bo zobacz, tutaj było to, co trudne, to, co konfliktowe, jakieś scysje, nieporozumienia, niewypowiedziane słowa albo słowa, które zabolały, jakaś chęć budowania z kimś płaszczyzny, przyjaźni, relacji się będzie kończyć, bo przychodzi do Ciebie zupełnie coś nowe, świeże, albo osoba, która nie była warta Ciebie i Twojej uwagi, odchodzi z Twojego życia, bo tak ma być. Jako niespodziankę masz kartę transformacji. Dla mnie jest to karta wchodzenia w nowe, czegokolwiek to dotyczy, wyswobadzania się z trudnych schematów ograniczających Ciebie i zamykanie pewnych etapów w swoim życiu, które totalnie już Ci nie służyły.
Będziesz rozliczać się tak jakby trochę z przeszłością. Jeszcze właśnie mówię, dopytam, jest karta sprawiedliwości, to jest karta podsumowywania, to jest karta rozliczania, to jest karta odcinania, uwalniania się. I tu może być tak, jeżeli ktoś Ci kiedykolwiek zrobił przykrość, wróci do Ciebie dobre słowo, wrócą do Ciebie przeprosiny, wróci do Ciebie zadośćuczynienie. Jeżeli oczekujesz na jakieś um, ważne informacje w kwestii administracyjno-prawno-urzędowej, będzie się to realizować. Jeżeli liczysz na jakieś pojednanie z kimś z przeszłości, jest to w dużych możliwościach. Ale tu trzeba zmienić nastawienie do tej sytuacji, najprościej ujmując myśli na ten temat. Ale przede wszystkim to jest też tak jakby te dwie karty razem, one o tym mówią, że możesz zrywać jakieś kajdany zniewolenia, które tyczą się Twojego rodu. Jakiś schemat rodowy ciągniesz za sobą i będziesz z tego się uwalniać. I co jest tutaj na koniec miesiąca? Na koniec miesiąca jest przepiękna energia Króla Denarów, czyli będziesz w energii stabilności emocjonalnej, ale również i finansowej. Tutaj o finanse się nie martw, o poczucie bezpieczeństwa również się nie martw. Tutaj będzie wszystko układać się po Twojej myśli. Dopytamy ze środeczka. Jeżeli potrzebujesz, to pozwól sobie na pobycie samemu ze sobą. Jeżeli potrzebujesz, to pozwól sobie na te wyciszenie, na tą izolację i zadbaj o ten sen. A jako rada idzie do Ciebie karta arcykapłana. I ta karta pokazuje się prawie u każdego znaku zodiaku, który do tej pory zrobiłam. Czyli tutaj jest coś na rzeczy, tutaj jest jakaś energia przebudzenia, tutaj jest jakaś energia mm, mówiąca o tym, że może, mogą w styczniu na Twojej drodze życia stawać nowi nauczyciele, nowi coachowie, może ktoś wyłonić się gdzieś, możesz kogoś odkryć, kto będzie dla Ciebie dobrym mentorem, kimś, z kim będzie to połączenie dusz. I tutaj dużo możesz wartościowych treści nowych poznać, dużo możesz zrozumieć, nauczyć się jak najbardziej. To jest też informacja mówiąca o tym, żebyś zachował we wszystkim spokój i odnajdywał siebie w tych trudnych, ciężkich czasach. Wszystkiego dobrego, cudownego stycznia Wam życzę.